Poszkodowani mieszkańcy Chełma, Olsztyna i Ciechanowa, myśląc, że pomagają najbliższym, przekazali oszustowi łącznie ponad sto trzydzieści tysięcy złotych. Dwudziestodwulatek został tymczasowo aresztowany na trzy miesiące.
Mężczyzna brał udział w trzech oszustwach, w tym jednym na terenie naszego województwa w Chełmie. W połowie czerwca od siedemdziesięciodziewięciolatki odebrał siedemdziesiąt tysięcy złotych. Mechanizm działania oszustów w każdym przypadku był bardzo podobny. Na telefon stacjonarny dzwonili oszuści, podawali się za osobę najbliższą, czy to za wnuczka, czy też za syna. Informowali, że osoba najbliższa spowodowała śmiertelny wypadek i aby ich najbliższa osoba uniknęła więzienia, potrzebne jest wpłacenie kaucji. W ten sposób wymuszali presję czasu na seniorach i dwudziestodwulatek odbierał pieniądze.
Dwudziestodwulatek został zatrzymany w piątek na terenie powiatu płońskiego. Według śledczych wracał z Olsztyna, gdzie dokonał wyłudzenia dwunastu tysięcy złotych od osiemdziesięcioletniej kobiety. Został doprowadzony do prokuratury. Usłyszał zarzuty udziału w trzech oszustwach. Za dokonane przestępstwa grozi mu kara do ośmiu lat pozbawienia wolności. Od dziś rodzice i opiekunowie uczniów mogą